Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam Sony Ericssona K550i, w którym został wgrany soft od W610. Telefon posiada boczne klawisze, jak widzimy, ściszenia, pogłaszania, zmniejszania, zwiększania zdjęć. Posiada również spust aparatu z autofokusem. Po drugiej stronie znajduje się klawisz odtwarzacza MP3, fastport ładowania, oczywiście ten standardowy dla Sony Ericssonów. Na tylnej ściance znajdziemy aparat o matrycy 2,0 megapikseli. Jest to dość dobry aparat wspomagający dwoma diodami LED, które służą głównie jako latarka w tym telefonie. Na górze znajduje się włącznik i wyłącznik telefonu oraz port podczerwieni. Telefon posiada wyświetlacz 1,96 cala w przedziale 176 na 220. Posiada wbudowaną pamięć 64 MB i obsługuje kartę pamięci M2 do 2 GB. Teraz sprawdzimy sobie funkcję wewnątrz tego telefonu. Sprawdzimy, jak on funkcjonuje. Jak wcześniej wspominałem, telefon posiada wgrany soft od W610. Jest to praktycznie ten sam soft, tylko że telefon zmienił się troszkę i ma troszkę inne ikonki i tło na wersję muzyczną. Telefon posiada podobne funkcje jak inne Sony Ericssony, alarmy, aplikacje, kalendarz, zadania, notatniki, które można ustawić na główny ekran, synchronizacja, minutnik, stoper, latarka. Sprawdzimy latarkę. Jest bardzo mocna, bo posiada dwie diody.
kalkulator i pamięć kodów. Przejdziemy na samą górę, zobaczymy sobie radio, gry, odtwarzacz wideo, Video D, Video Photo D i Music D. Aplikacje służą do konwertowania zdjęć, wideo i muzyki, zdalne sterowanie. Dzięki temu możemy sterować innym telefonem, łączymy się przez telefon z telefonem przez Bluetooth i możemy używać funkcji w innym telefonie. Bardzo fajna opcja. Nagraj dźwięk i film pokazowy tego telefonu. Teraz sprawdzimy sobie oryginalne dźwięki tego telefonu, jakie zostały wgrane przez producenta. Telefon dość głośno gra, ale nie ma dobrej jakości dźwięku. Teraz przejdziemy sobie i sprawdzimy oryginalne gry tego telefonu. Jak widzicie, jest taka gra i aplikację Music Med. Oczywiście możemy dogrywać różnego rodzaju aplikacje na telefon, oczywiście w tej rozdzielczości, o której wspominałem, w formacie JAR. W telefonie telefon obsługuje również wideo 3GP, również można nagrywać wideo w 3GP. Przejdziemy do ustawień, zobaczymy, jak to wygląda. Można ustawić ustawienia wyświetlacza, jasność do 50%. Można oczywiście grać różne patche na ten telefon. Można go zmodyfikować, można wgrywać takie patche, że można zmieniać jasność telefonu od 0 do 100. Bardzo fajne opcje, można działać z tym telefonem. Telefon posiada oczywiście Bluetooth, podczerwień i USB. Przez te trzy rzeczy możemy przesyłać pliki nasze z naszego telefonu. Teraz wejdziemy sobie w aparat. Musimy tutaj odsunąć Jak wspominałem, telefon robi dobrej jakości zdjęcia, mimo że posiada aparat 2 megapikselowy. Zobaczymy sobie jego funkcję. Tu mamy przełącz na kamerę, tryb zdjęć, seria, rozmiar zdjęcia. Tu mamy do wyboru tylko trzy opcje. Ostrość zdjęcia, nieskończoność makro. Można włączyć latarkę, samowyzwalacz, efekty, balans bieli, tryb pomiaru, jakość zdjęcia, dźwięk migawki, włącz i wyłącz datę. Fajna sprawa, bo można ustawić na zdjęciu datę, kiedy było zdjęcie wykonane i zapisuj na karcie pamięci lub w pamięci telefonu. Oczywiście musi być oryginalna i nowa. Również mamy datę tej baterii, to 2007 rok, 25 tydzień. Ta bateria ma 13 lat. Sprawdzimy sobie teraz rok tego telefonu. Telefon został wyprodukowany w 2008 roku. Nie wiem, czy widzicie. W 2008 roku, w 34 tygodniu. To już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zapraszam Was na kolejne moje filmiki z udziałem Sony Ericssonów i Nokii. Cześć.